Hej, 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 witam was serdecznie na moim kanale. Ten odcinek będzie bardziej odcinkiem takim informacyjnym, trochę ogłoszeń i trochę takie podsumowanie tego turnieju, co był teraz w weekend 8na8. Na początek też chciałbym w sumie podziękować wszystkim mojej drużynie, z którą teraz graliśmy ten turniej. Ostatnie tygodnie to w sumie, znaczy to ostatni weekend to jest efekt naszych wspólnych ćwiczeń, które były przez prawie cały miesiąc, cały kwiecień można powiedzieć. No i niestety też się pokazało, że nie wszystko przećwiczyliśmy, no może trochę czasu nam zabrakło. Cóż, wyszło jak wyszło. Nie jestem jakoś zadowolony, ale w sumie patrząc na drużynę, z jakimi przegraliśmy, no to no przegrać z topowymi graczami to też nie jest żadna hańba, tak? Więc nie powinniście się też z tego wyniku wstydzić. Dla osób, które mogą nie wiedzieć, no na tym turnieju wygraliśmy 3000 punktów, każdy z członków, który rozegrał co najmniej dwa mecze. No i w sumie tak, na 10. miejscu i chyba byliśmy jedynym polskim klanem. Znaczy był jeszcze jeden, ale no nie będę może go pokazywał, bo z tego co wiem, to zagrali chyba jeden mecz i później jakoś rozeszli, już na inne się nie stawili, czy coś takiego, coś tam mieli problemy. W każdym razie zagraliśmy jako jedyny polski klan. No i cóż, też chciałem w sumie też, jak już dziękuję, to podziękować osobom, które mnie oglądały i wspierały. W kluczowym momencie było w sumie maksymalnie 12 osób. Może to nie jest dużo, ale ja byłem z tego bardzo szczęśliwy. No oraz też wsparcie na czacie, które mi dawaliście, no też trochę mnie motywowało, było to bardzo przyjemne, bardzo miłe. No cóż, niestety było może, niestety albo stety było drugiego dnia, takie najbardziej odczuwalne, bo pierwszego dnia to za bardzo nie widziałem, żeby był oglądany przez polskich graczy. No i też było coś, co dla mnie jest smutne, a z drugiej strony cieszy mnie trochę, to to, że mój stream był wyświetlany u ruskich na kanale. Ruscy pokazywali, że jest taki klan jak New, który w sumie teraz się nazwał Brzęczy Szczółki z Gęślej Jeźni. Specjalnie, żeby Francuzi i Chińczycy mieli łamacza językowego. Zresztą on na samym początku bardzo fajnie zbudowano morale. Ale właśnie jak graliśmy na Global Elite, no to Ruscy pokazywali to na swoim streamie i wtedy miałem największą oglądalność. Trochę to było smutne, że byłem promowany przez Rosjan na ruskich kanałach, a przez Polaków tak nie do końca. I no nie wiem, czy wtedy mnie jakiś oglądał, bo pewnie mi parę osób oglądało. No ale cóż, Miło czasami, jak nawet się przywitacie, to jest też inaczej, wtedy wiem, że moja widownia jest z mojego kraju, a nie z zagranicznego, bo to wtedy to tak nie wiem, czy to było dużo z tamtej, czy nie, to ciężko powiedzieć, ale trzeba przyznać, że drugiego dnia mnie już bardziej wspieraliście czatowo, co było bardzo miłe, też dawało takiego powera, ja też to, jeżeli pamiętacie, oglądaliście, to słyszeliście, że mówię naszej drużynie, że ktoś nas ogląda, pozdrawia oraz no cóż, powtórzę się, było to bardzo, bardzo miłe, przyjemne i dawało większą motywację. Okej, i teraz też takie ogłoszenia, że na chwilę obecną na co najmniej tydzień, nie wiem czy dwa, w ogóle raczej nie będę grał w War Selection, bo chcę sobie trochę odpocząć. Psychicznie przeważnie, bo troszeczkę już... Czy mi się gra przyjada? No ta gra mi się podoba, więc mógłbym nią grać, ale chciałbym odpocząć, żeby jak powrócę, mieć większą frajdę do tego. Dlatego przez to tak postanowiłem, że przez tydzień na pewno nie będę grał, a czy wytrzymam 2 tygodnie, zobaczymy. Ale pytanie do was. Co chcecie, żebym nagrał jako następny film, bo nagrywać dalej będę. I tak, mam powtórki, które dostałem od was, to są powtórki od Luka, od chyba Winberta i Kubika. Więc mógłbym zrobić odcinek jakiś taki, nie wiem, może w tym tygodniu jeszcze, jak nie to w przyszłym, że obejrzymy te powtórki i je przeanalizujemy. Mogę obejrzeć jeden z tych odcinków, które tutaj zagraliśmy i wam przeanalizować dokładnie, co się działo. A mogę też obejrzeć powtórkę, załóżmy na przykład tutaj jakiegoś, nie wiem, IR na Global Elite albo IR na SP. To dlatego chciałem, żebyście napisali w komentarzu, co chcecie zobaczyć, co byście chcieli zobaczyć. No i jeszcze jak tutaj podsumowanie, no to może jeszcze przeanalizuję albo na szybko powiem, co się działo w meczach oraz gdzie był duży spor oraz dlaczego pewna osoba wyleciała z nią, bo o to też mnie dużo osób się pytało. I tak to potwierdzę, a do tego wrócimy. Ogólnie to mamy tak, pierwszy mecz na War Criminals, no to chyba w 13 minucie go skończyliśmy, już było po grze. No gracze w ogóle nie byli przygotowani na granie w wczesnych epokach, przez co no łatwo ich zraszowaliśmy kamieniarzami, no co będę mówił. Bo w 10 minucie już nie mieli chyba 3 graczy, a później to już było tylko dojadanie, więc no to naprawdę był szybki mecz. Później mieliśmy drugi mecz, to już było troszeczkę bardziej zgranie, tam już troszeczkę zmieniliśmy też taktykę, co okazało się też bardzo dobre i tam rozwaliliśmy wrogów bardzo ekonomicznie. Znaczy były takie momenty, gdzie może mogły się wydawać teoretycznie niebezpieczne, ale w praktyce się okazało, że nawet nie stanowi większego zagrożenia.
Ale no cóż, były i tutaj później mieliśmy trzeci mecz z Global Elite i tam się pokazało, że nasza taktyka ma duże, nie wiem, wady. No wady, nie, ciężko to powiedzieć, na pewno Global Elite zagrało świetnie, to trzeba przyznać, że byłem bardzo pod wrażeniem tego, jak zagrali, ich timingów, no dlatego teraz też będę miał taki cel, jak wrócę podciągnąć swoje timingi, żeby było zbliżone do nich, bo no spróbujcie sobie zagrać normalny mecz i w 13 minucie mieć już średniowiecze, a w 14 minucie mieć już 10 mameluków. <clears throat> I to mieć już, a nie że robić, bo to jest też różnica. Jest to dość ciężkie, można powiedzieć. Nie każdemu się to udaje. Ale jest to osiągnięte, bo wroga drużyna tak to miała, chociaż też była jedna osoba, która dopiero w 11 minucie wybudowała świątynię, bo tak ją zwierzęta obiły. W drużynie Global Elite, lecz no tam naprawdę gracze zagrali bardzo ładnie, zagrali jakby taktykę taką, która kontrolowała naszą taktykę. No przez co ostatecznie też przegraliśmy oraz też się pokazały właśnie nasze pierwsze błędy, czyli że nie przećwiczyliśmy kilka taktyk. Mieliśmy w sumie tak... Mieliśmy różne taktyki, ale akurat nie przewidzieliśmy takiego scenariusza i też nie za bardzo wiedzieliśmy może, jak dalej pójść. Plus niektóre z naszych założeń spowodowały, że w późniejszych epokach też to nie zadziałało. Oczywiście później to wyciągnęliśmy wnioski i to zmieniliśmy, ale no tutaj na Global Elite to już było po fakcie i później te wnioski wyciągnęliśmy na samą drużynę. No i tam w sumie zagraliśmy tak, jak graliśmy w tym drugim meczu. No ale trochę bym powiedział lepiej, bo nie było żadnego takiego momentu, gdzie byliśmy zagrożeni. I tutaj graliśmy na SimCity i tutaj w sumie wyszła taka ciekawa sytuacja, że SimCity wzięło dwie osoby, które w ogóle nie były zgłoszone do turnieju. Dwie dobre osoby, to trzeba powiedzieć. No i w sumie powiedzieliśmy, że zagramy for fun z nimi, bo tu tak nie mieliśmy od twórców informacji, czy możemy grać, czy nie. Przegraliśmy to. W sumie można powiedzieć, że fartem oni wygrali, według mnie fartem, bo często gracze przeżyli na naprawdę małej ilości HP, jednak przeżyli, się wybronili i no później już było troszeczkę dla nas ciężej, a też broniliśmy się, ale zagraliśmy for fun. Uważam, że mecz był ciekawy z mojej perspektywy, przynajmniej tak mi się wydaje. Też się pokazały nasze błędy i w sumie to też no, o naszych błędach powiem trochę na końcu. No tak, ale przez to, że oni grali taką drużyną, której nie zgłosili nikomu, no to mieliśmy dylemat i się kłóciliśmy dlaczego, że jak to jest, że czy oni powinni mieć walkowera, czy nie, bo wiemy, że inne drużyny, które wystartowały w niepełnym składzie, miały walkowera i to tak się kłóciliśmy z twórcami, że dlaczego tamci mieli walkowera, a ci nie mają walkowera, jak też nie mieli pełnego składu.
Plus, no ja twórcy powiedzieli, że no w sumie oni wygrali, tutaj faktycznie nie zgłosili, tu jest błąd, tu jest ten, tak. Regulamin ogólnie nie zabrania brać, to znaczy, oni powiedzieli, że można, że oni dopuszczają taką możliwość, ale trzeba to zgłosić wcześniej, a oni tego nie zgłosili, więc teoretycznie pewnie nasze wygrane, ale jako że oni zagrali i wygrali, to tak jakby oni to zgłosili jednak wcześniej, to byłoby, że wygrali, ale że tego nie zrobili, no to jest takie ciężka sytuacja i twórcy uznali, że najlepszym wynikiem będzie zrobić remis. No a stąd to R, nie? A później zagraliśmy na Ancestral, z którym graliśmy w sumie sparingi przed turniejami i z którymi, znaczy sparingi przed turniejem i to no w sumie dużo nam dało. Wiedzieliśmy, że są dobrzy, ale też byliśmy zmęczeni kłóceniem się i tak dalej, że mam wrażenie, że już w tym meczu, w piątym, troszeczkę też już nas... Jak zaczęliśmy grać, to już coś tam się z moralami stało, już gdzieś się rozkojarzyliśmy, a później się to przeniosło na drugim tym. Praktycznie nie mieliśmy przerwy, od razu wystartowaliśmy i mam wrażenie, że to też na drugim meczu, że było nam troszeczkę już gorzej grać, ciężej z komunikacją. No, mnie osobiście już zmęczenie jadło, z tego co słyszałem od innych graczy też. No i tam zagraliśmy, było naprawdę słabo, jeśli chodzi o komunikację i no słabo, no słabo i nie słabo, bo też zagraliśmy, można powiedzieć, najlepiej jak mogliśmy. No ale jednak wiedzieliśmy, że ten klan jest z nami, wszystkie sparingi wygrywał, więc mieli tą przewagę. Lecz staraliśmy się, nie poddaliśmy się, walczyliśmy się do końca. No to wyszło, że wygrali. No oczywiście mam wrażenie, że wszystkich meczach, tak byśmy podsumowali, to ten był najciekawszy, jeżeli chodzi o Ancestral z nami. No i tutaj jeszcze później jak patrzyłem, to co mnie troszeczkę boli, że SimCity trafiło na przykład na Chińczyków, którzy oddali im walkowerem, więc ostatnie miejsce mieli wygrane, a tak naprawdę jakbyśmy trafili na Chińczyków, to my byśmy mieli czwarte miejsce, a tak mamy dziesiąte. No, jest to dość dziwne, ale nie mogliśmy trafić na Chińczyków, a znaczy oni już chyba grali właśnie na... Nie, nie grali na Ancestral. Tak, no więc to tak jest... No, że tak powiem, <laughs> dziwnie, to jest naprawdę dziwne, dziwne. Faktycznie im tu szczęście było. Im tu szczęście według mnie przypisało, więc wydaje mi się, że to czwarte miejsce było jakby w zasięgu, tylko że ten jeden mecz ostatni nas bardzo, bardzo pogrążył, tak? Bo jakby Chińczycy się pojawili, to mam wrażenie, żeby pokonali tych i oni by nie byli tak wysoko, a tak no to z nimi remisowaliśmy i oni wyszli później na czwarte miejsce i dostali za czwarte miejsce, już wam powiem, 5000 punktów. No my dostaliśmy 3, niby 2000 na głowę oczywiście. Niby to nie jest duża różnica, ale jest. Jednak. A, okej. I wracając do tego turnieju i do błędów w dniu, no ogólnie wydaje mi się, że musimy popracować nad paroma rzeczami. Tutaj się okazało, że są gracze o wiele lepsi i którzy się też dobrze zgrywają i raz mają kilka taktyk takich, znaczy mają kilka, ciekawie też zagrali, tak? Na pewno granie na najlepsze drużyny dało nam dużo doświadczenia. I tu zresztą parę osób, każda osoba zauważyła, że mieliśmy błędy i takie widoczne błędy, które my zauważyliśmy i nad tym będziemy się skupiali grać, znaczy w najbliższym czasie, może na najbliższy turniej, ciężko jest mi to powiedzieć. Na pewno teraz mamy <clears throat> 2 tygodnie urlopu od treningów i tak dalej, a potem pewnie będą znowu jakieś treningi, możliwe, że znowu będzie rekrutacja do New. Tutaj właśnie też jest to, że chcieliśmy wystawić dwa składy, żeby były dwa polskie składy, ale nie mieliśmy tylu graczy aktywnych, żeby wystawić dwa składy, więc wystawiliśmy jeden. I to jest też, nie wiem, czy to jest plus czy minus, bo z jednej strony można powiedzieć, że to jest minus, bo mieliśmy no 12 osób, tak? Ale gracze się zmieniali, nie było jednego całego składu, więc wiadomo, jak się gra jednym składem, to mniej więcej jest to jakieś dobrze sprecyzowane, ale u nas było ten poziom taki wyrównany, że nawet jak zmienialiśmy tych graczy, to za bardzo w tego meczu nie odczuwaliśmy, że teraz nie gra ta osoba, tylko gra ta, więc u nas to jest taki plus, a z drugiej strony nie wiem, czy to też nie był minus, to jest takie no ciężkie do zobaczenia. No na pewno, tak jak mówię, to, że graliśmy, że potrafiliśmy wymienić gracza z jednego na drugiego w danym meczu, bo to też <clears throat> nie każdy mógł, to wiadomo, to nie wiem, czy każdy wie, ale te turnieje trwały cały dzień, praktycznie 7 godzin, tak dobrze kojarzę. Więc trochę było, a my mogliśmy w każdej chwili zastąpić gracza innym i nie robiło to większej różnicy w naszych taktykach, bo każdy potrafił grać. A i tutaj jeszcze powiedziałem, dlaczego Hezu wyleciał, to muszę wrócić do meczy. Ogólnie w tym meczu tutaj no były bardzo mocne emocje podsycone i Hezu w pewnym momencie nie wytrzymał i napisał do wrogów na prywatnej wiadomości nieładne słowa, a później jak się kłóciliśmy, no to pod koniec kłótni pokazali, że jesteśmy toksycznymi graczami jako New, a i tam już od razu było powiedziane coś takiego od X-Factora, że no nieszanowanie graczy to jest bardzo niefajne, ale no za bardzo nie może nic na to poradzić, bo to było na prywatnej wiadomości. No i później szły komentarze takie, że a, bo Polacy gracze to zawsze toxic, że to No, niefajne rzeczy, tym bardziej, że Hezu był ostrzegany, był informowany, że no wiedzieliśmy, że jest nowym graczem i był informowany o tym nawet dzień wcześniej, żeby się wstrzymywał oraz nie, żeby nie robił takich rzeczy i no tak jak on to powiedział już w pewnym momencie, zanim oni wrzucili te screeny, że a oni tak nie wiedzą, co on pisze, bo pisze po polsku, no a oni sobie wzięli to w translator i wiedzieli, co pisał, no. Więc no, nie zakończyło się to fajnie i po takich wpisach no uważam, że musiałem to zrobić. Tym bardziej, że pierwszą zasadą klanu New jest właśnie kultura. I było o tym też mówione na treningach, że mamy zachować się kulturalnie, nieważne co. Jeżeli wróg się zachowuje źle, no to wróg się zachowuje źle, a nie my. No a że ponoć trochę mniejsze przewinienia też były w wcześniejszych meczach, to już to przegięło wtedy pałę. Tym bardziej, że poszło to na całe forum. No. Uważam, że nie mogę postąpić za bardzo inaczej w tym, znaczy nie mogę postąpić, no. Poszedłem, powiedziałem, że albo on wylatuje, albo ja wychodzę, bo nie będę grał w jakiś... Nie, nie chcę, żeby moja gra, moja drużyna czy osoby, z którymi gram, były kojarzone z toksycznymi graczami na forum europejskim. Może to jest samolubne, że tak powiedziałem, ale Hezu się zachował honorowo i uznał, że faktycznie on zjebał i sam już wyszedł, tak? Nikt go nie walał, on sam usunął się z niu. No jest to też, no wiedział, że zrobił źle według mnie. I to też kara, jaką sam sobie też wymierzył. Nie wiem, czy kara, nie wiem, jak to też powiedzieć, ale <clears throat> no tak się to skończyło i no tak, no i do tego tak wyszło, bo miałem dużo to zapytań, ogólnie chciałem tego nie poruszać, lecz powiem, że musiałem, lecz no cóż, okej, dobra. Ja się rozgadałem, chciałem, żeby to szybko, szybka informacja. To napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście na przykład więcej informacji, czy więcej... Czy mam robić takie wideoblogi, bo to w sumie bardziej wideoblog. Czy chcecie, żebym bardziej właśnie się teraz skupił na nagrywaniu waszych meczy? Czy chcecie, żebym jakieś mecze stąd omówił, konkretny? Czy może przeleciał wszystkie po kolei, chociaż wolałem tego nie robić, bo to naprawdę niektóre są długie. Czy może właśnie chcecie zobaczyć, jak zagrali tutaj ten mecz na Global Elite albo na SP, tak? Survivors, tak. Survivors. No, możecie, no te mecze jeszcze mam, te dwa mecze mam, więc mogę zobaczyć, no. Napiszcie w komentarzach, ja je sobie poczytam. Tam, gdzie będzie najwięcej, to z tego zrobię. No i cóż, to dziękuję, jeżeli się też podobało, jeżeli chcecie więcej filmików, to miło mi było, jakbyście mnie wesprali kciukiem do góry. Tylko tyle. Dla was to niewiele, a dla mnie to dużo. Dziękuję.